No, szanowni Państwo, stała się rzecz bardzo przykra dla nas dzisiaj. Byli, chcieliśmy wziąć udział w Komisji Ochrony Środowiska Urzędu Marszałkowskiego. Chcieliśmy dzisiaj złożyć te podpisy, bo w moich rękach jest teraz ponad dwa tysiące dwieście podpisów. Chcieliśmy jakby uprzedzić radnych o tym, że to składamy. Chcieliśmy to już jakoś wstępnie uargumentować, zaznaczyć. Natomiast nie dopuszczono nas do głosu. Ja może więcej powiem za chwilę, natomiast teraz chciałbym oddać głos samorządowcom, których dziś nie dopuszczono do głosu, a którzy mieli dwa dni temu potwierdzone, że będą mogli, że ich zgłoszenie zostało przyjęte przez przewodniczącego pana Bylicę. Było potwierdzone, że będą mogli dzisiaj zabrać głos. Przyjechaliśmy tutaj przez krakowskie korki dzisiaj półtora godziny, mijając oczywiście kilkanaście żurawi wieżowych, które budują nowe bloki, i nie pozwolono samorządowcom zabrać głosu. Dlatego ja chciałbym teraz, żeby tutaj panowie wieloletni sołtysi, którzy też troszkę się przyczynili do tej zbiórki podpisów, mają kontakt z ludźmi, mają kontakt z ludźmi, bo mam wrażenie, że niektórzy na Komisji Ochrony Środowiska, radni, pan przedstawiciele w ogóle nie mają kontaktu z ludźmi. Chciałbym, żeby tutaj panowie wieloletni sołtysi, też radni, samorządowcy Rady Rady Miejskiej w Wieliczce zabrali głos i jest też z nami mieszkaniec Krakowa, który też parę słów by chciał powiedzieć. Zapraszam.
Dzień dobry Państwu, nazywam się Kazimierz Windak. Byłem wieloletnim sołtysem w Koźmicach Wielkich. Aktualnie jestem radnym Rady Miejskiej w gminie Wieliczka. Zostałem poproszony tutaj przez stowarzyszenie o pomoc w zbieraniu podpisów, ponieważ jako wieloletni sołtys w poprzednich kadencjach miałem kontakt z mieszkańcami i chciałem się zorientować, jak ten odzew będzie wśród mieszkańców, jaki, jaki będzie miał odzew. I idąc między mieszkańcami tak od, od domu do domu, czy zbieraliśmy podpisy pod sklepami, pod kościołami, zauważyliśmy, jak mieszkańcy w tym momencie są przekonani co do eliminacji, brak możliwości palenia drewnem w, na, w naszych domach. Zauważyliśmy taką spontaniczną, przynajmniej z osiemdziesięcioprocentową taką entuzjazm co do, co do tego, że mieszkańcy są jakby zaskoczeni, że już od dwa tysiące trzynastego roku, od, od, od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, od, od pierwszego stycznia nie będzie możliwość, nie będzie możliwości palenia drewnem w mieszkaniach. Przede wszystkim nam tu chodzi, drodzy Państwo, jak co mieszkańcy powiedzieli, że co w tym tam lesie robić z tym drewnem, który rośnie na, na ich działkach? Co, my, co oni mają z tym, z tym robić? Naturalne paliwo, jakie jest drewno od setki lat, w tym momencie od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nie byłoby możliwości jego używania jak, jako paliwo.
W tym momencie paliwo ekologiczne, które służy do ogrzewania domów jako alternatywa, te kominki, co mieszkańcy mają od dziesiątków lat, w tym momencie stałyby się bezużyteczne. Także entuzjazm z podpisami, to co tu przed chwilą pan Bartłomiej powiedział, te ilości podpisów świadczą o tym, że w ciągu tam paru tygodni zebraliśmy taką ilość. Dlatego prosimy Zarząd Województwa Małopolskiego czy Sejmik Województwa Małopolskiego, aby się pochylili nad tą ustawą jeszcze raz, ażeby poprawili tą ustawę, bo to, to co jest dobre w tym momencie dla Krakowa, nie, nie jest to aż tak y, będzie służyło innym mieszkańcom, szczególnie innych regionów. Są regiony Małopolski, czy nawet w otoczeniu, y, w otoczeniu miasta Krakowa, gdzie nie ma, gdzie nie ma nawet instalacji gazowych. Mieszkańcy w tych starszych domach mają typowe piece, typowe piece, typowe kominki, gdzie, gdzie przez setki lat używali, w poprzednich latach używali, używali jako paliwo drewno. Dzisiaj oni nie mogą, nie mogą tego zrozumieć, dlaczego tego się zakazuje, jeżeli takie paliwo jest używane w innych, w innych krajach w Europie Zachodniej. Rozmawiałem tą niedzielę z córką, która mieszka w Kopenhadze, moi drodzy. Ma normalny kominek i oni tam normalnie palą w stolicy drewnem od lat i to nie jest zakazane. A w tym momencie w Małopolsce okazuje się, że, że, że od pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku jest to zakazane. Dlatego prosimy Zarząd Województwa Małopolskiego i radnych, ażeby się pochylili jeszcze raz nad tą, nad tą uchwałą. W tym momencie, jeżeli złożymy te podpisy, żeby jeszcze raz to przeanalizowali i dopuścili, dopuścili możliwość palenia drewnem. Jeszcze jedna rzecz. Ponieważ jestem radnym w gminie Wieliczka, w naszym rejonie około czterech tysięcy pieców jeszcze jest niewymienionych. Ma to się, dzisiaj wysłuchaliśmy tam pewne lobby takie gazowe, jak się wypowiadali na sejmiku, nas nie dopuszczono do głosu, chociaż dostałem informację, że dzisiaj możemy zabrać głos na, na Komisji Ochrony Środowiska. Jest to, jest to dziwne, że przeciwników naszych dopuszczono, a nas nikogo nie dopuszczono. Dlatego prosimy jeszcze raz radnych województwa, żeby, żeby się nad tym pochylili. I, i pierwsza rzecz, żeby odroczono o parę lat wymiany tych pieców węglowych najniższej klasy, a dopuścili możliwość palenia drewnem w naszych domach. Takie parę przykładów z mojego chodzenia. Jestem u sadownika. Masa drzew koło domu. Gospodarz ma piece kaflowe. I on jest zdziwiony, dlaczego nie będzie można teraz w tych piecach palić, jak, jak do tej pory. I na wszystkie domy, takie gdzieś od dwudziestu lat do tyłu, mają normalne kominki i nagle to jest w tym momencie zabronione.
Panie Jacku, no to
Dziękuję bardzo.
Ile lat, o ile lat prosimy, żeby to było odroczone?
Jeżeli chodzi o odroczenie, to, to my tu proponujemy o trzy lata, jeżeli idzie o w tym momencie o wymianę tych pieców węglowych najniższej klasy.
To dotyczy też jakby kominków, bo niestety przepisy są takie, że kominki na drewno i piece węglowe, stare kopciuchy wrzucono do jednego worka. I to też no, wiele osób o tym nie wie. Mieszkańcy, y, jeśli dowiadują się na przykład, że oni ogrzewają dom kominkiem z płaszczem wodnym, jeśli się dowiadują y, o tym, że, y, że te przepisy uderzają też w nich, oni się czują oszukani, bo oni...
Przepraszam, panie Bartoszu, może tutaj do mikrofonu, bo tak nie słyszałem.
A, tak. No, no chciałem jeszcze raz powiedzieć, że e, niestety stare piece na, na węgiel, te, te tak zwane kopciuchy, którym się, którym się wszystkim kojarzą te w instalacjach grze, grzewczych, zostały wrzucone do jednego worka z kominkami na drewno. Z kominkami na drewno, z piecami kaflowymi, też z kuchniami takimi grzewczymi, gdzie, gdzie ludzie palą drewnem i wcale nie kopcą. No i niestety nie myśmy te przepisy ustalali. I osoby, które, które teraz się dowiadują, że na przykład mają kominek z płaszczem wodnym, ogrzewają dom, dowiadują się, że oni będą musieli ten kominek zlikwidować albo przestać w nim palić, no czują się oszukane, bo one też są za tym, żeby było czyste powietrze, żeby wymienić stare kopciuchy, ale dlaczego chce się ingerować w kominki, które bardzo często są w salonie, ozdobione pięknymi kamieniami za dziesiątki tysięcy złotych i teraz nagle jest dla nich, każe im się przerabiać instalację, uważa się, że to jest kopciuch, który, który psuje. To, to jest złe podejście, te przepisy trzeba przemyśleć. Natomiast my postulujemy odroczenie w czasie wymiany tych kominków pieców o trzy lata, bo to jest nierealne, żeby w rok to wymienić. Te wszystkie piece w całej Małopolsce jest ich ponad sto tysięcy, to jest nierealne. No, teraz no prosiłbym, żeby pan Stanisław, yy, też sołtys wieloletni, Koźmic Wielki.
Dzień dobry, nazywam się Stanisław Dziedzic, jestem radnym Rady Miejskiej oraz sołtysem wioski Koźmice Małe. Niedługo będzie dwadzieścia pięć lat. Czuję się pokrzywdzony raz, ale jak mogła, mógł się dzisiaj, mogła się komisja dzisiaj zachować Sejmiku Województwa Małopolskiego, nie udzielając nam głosu, kiedy zostaliśmy zapisani do tego głosu. W osiemdziesiątych latach walczyłem w szeregach Solidarności o między innymi demokrację, niepodległość państwa polskiego. I teraz czuję dyktaturę jak za komuny, no bo nie pozwolicie mi powiedzieć w interesie mieszkańców, których reprezentuję. Dowiedziałem się o tej akcji zbierania podpisów przez pana Krzycha. Bardzo chętnie dołączyłem. Ludzie podpisują się prawie w każdym domu. Tych, których zostają w domu, oczywiście podpisują się pod tą petycją o wydłużenie tego okresu o trzy lata, jak pan Krzych mówił. Proszę państwa, w Polsce mamy jedna trzecia terytorium lasu i żebyśmy nie mogli palić odnawialnym źródłem energii, bo gaz nie jest wcale odnawialnym źródłem energii.
Mamy na swoim terenie kopalnię gazu ziemnego w Koźmicach Małych, płynie gaz od siedemdziesiątego siódmego roku, ale proszę sobie wyobrazić, że bardzo wielu mieszkańców teraz nie będzie stać na opalanie tym gazem. Tak, ceny drożeją przez układ sowiecko-niemiecki, a drzewo mamy pod ręką. Na wioskach ludzie mają tam ileś arów koło domu, jedni mniej, drudzy więcej, mogą sobie drzewa posadzić, żeby im rosły sukcesywnie. Wiele ludzi ma też lasy. czterdzieści pięć hektarów jest lasów w Koźmicach Małych, sześć prywatnego, pięćdziesiąt jeden, nie mówię o Raciborsku, w gminie Wieliczka ile mamy lasu. Jest niedopuszczalne, żebyśmy nie mogli korzystać z tego dobra naturalnego, którą nam opatrzność podarowała. A dzisiejsze potraktowanie przez przewodniczącego komisji, myślę, że musimy nadać wydźwięk temu w szerszym gronie, że tak zostaliśmy potraktowani przedstawiciele społeczeństwa wielickiego. Czuję się zlekceważony, poniżony, mimo że walczyłem, wywalczyłem tą demokrację w osiemdziesiątym i później w Komitecie Obywatelskim w osiemdziesiątym dziewiątym roku. Pan przewodniczący mówił o dofinansowaniach do wymiany instalacji. Tak, mieliśmy w Wieliczce dofinansowanie, tylko że to jest takie sukcesywne oszustwo, powiem, dobitnie. Dwa lata temu dofinansowała gmina dwanaście tysięcy wymiany instalacji. W tamtym roku siedem tysięcy. Również z tego korzystałem. W tym roku będzie dużo mniej, bo nie mamy pieniędzy, nie ma dotacji. Tym bardziej nie będzie dotowane tyle nawet, ile w tamtym roku, ponieważ jesteśmy zarżnięci długami, powiem tak nieładnie. dwieście trzydzieści milionów długu ma Wieliczka. To skąd my weźmiemy pieniądze, żeby ludziom pomóc? Pewnie, że skorzystają z dotacji. Skorzystali już, gdzie było więcej dofinansowania. Ludzie, którzy mają pieniądze, jakoś zaradni byli w życiu. A co zrobią ci ludzie, którzy żyją od emerytury, od renty, od wypłaty do wypłaty? A społeczeństwo polskie składa się w większości społeczeństwa mniej uposażonego. A my, jako reprezentanci wybrani przez społeczeństwo, mamy reprezentować wszystkich, a przede wszystkim tych słabszych, bo oni sobie nie, po, nie mogą poradzić, a nie ci. Natomiast jeszcze raz powtórzę, po raz trzeci, jak mnie dzisiaj potraktowano i moich kolegów, to jest żenujące. Wstyd dla Sejmiku Województwa. Dziękuję.
Ja może jeszcze, proszę Państwa, jedno dodam. To może tak, może nie tak nie chodzi o nasze osoby, tych radnych czy tutaj społeczników, ale w tym momencie jak potraktowano tych mieszkańców. Oni wiedzieli, że dzisiaj złożymy podpisy.
I mieli, i wiedzieli, że tu dzisiaj będziemy, że się wypowiemy i w tym momencie przykro nam jest, że tak y, przewodniczący czy władze Komisji Ochrony Środowiska tak potraktowali tych mieszkańców, którzy się podpisywali pod tą petycją. Więc ja mogę tylko przeprosić tych mieszkańców, że, że radni tak się zachowali. Mam nadzieję, że się zreflektują i pochylą się kiedyś nad nową uchwałą, o którą ci mieszkańcy tu postulują w tych podpisach. Gdyby ta akcja trwała jeszcze, przypuśćmy, z miesiąc, to tych podpisów byłoby tysiące. Byłoby tysiące, dlatego prosimy radnych Sejmiku Województwa Małopolskiego, żeby poważnie potraktowali tych mieszkańców, co się podpisali. Nie mogą tu wszyscy przyjechać. My ich tu chcieliśmy tu ich dzisiaj reprezentować i po prostu nie dopuszczono nas do głosu. To ja się nie spodziewałem takiego zachowania. Jeżeli przychodzi do, do mnie e-mail, że proszę, oczywiście pan zabierze głos, przyjeżdżamy tutaj, jedziemy, jedziemy przez ten Kraków i w tych korkach i w tym momencie przewodniczący mówi, że nas, że, że nas nie chce wysłuchać, czy nie chce wysłuchać tych wszystkich mieszkańców, którzy się podpisali. Dziękuję.
Michał jeszcze.
Dzień dobry, ja się nazywam Michał Cichoń, jestem mieszkańcem Krakowa i też chciałem wyrazić swoje oburzenie i, i, i wyrazić żal, ponieważ ja też napisałem maila do, do, do komisji, że chcę zabrać głos i niestety też dostałem potwierdzenie, że mam zgodę pana przewodniczącego. Niestety nie dopuszczono mnie dzisiaj do, do zabrania głosu podczas tej komisji. Chciałbym powiedzieć, że yy, yy, zakaz, który obowiązuje w Krakowie, jest najostrzejszym zakazem w tym momencie na świecie. Nie ma miejsca na świecie, w którym jest zakaz palenia drewnem, tak jak w Krakowie. Chciałbym też zwrócić uwagę, że jest pewna nierówność w tym polu, dlatego że na przykład ja posiadam piec do pizzy i do chleba i nie mogę raz na jakiś czas zaprosić znajomych z niego skorzystać, a przedsiębiorca, który na, na, na rynku posiada pizzerię, potrafi siedem dni w tygodniu używać pieca na drewno po kilkanaście godzin. Jaki jest jego wpływ na zanieczyszczenie Krakowa i, i centrum, a jaki będzie mój użytkownika prywatnego, który zaprosi kilka razy w roku znajomych, żeby, żeby mogli wspólnie, jak za dawnych czasów, skosztować prawdziwego chleba i, i, i dobrze zrobionej pizzy. Dodatkowo też chciałbym zwrócić uwagę, że ten, ten bunt społeczeństwa coraz bardziej narasta, ponieważ yy, tak jak ktoś spojrzy na rachunek, to de facto rachunki gazowe od pierwszego stycznia podrożały o siedemdziesiąt procent. Jeżeli Państwo porównacie cenę jednego kilowata godziny. Oczywiście tarcza anty, antyinflacyjna troszeczkę zaburza tą podwyżkę, ale po dzisiejszym ataku Rosji na Ukrainę należy spodziewać się, że ceny gazu drastycznie zdrożeją. To spowoduje, że, że wiele osób popadnie w długi, w zadłużenia i, i, i w pewną energetyczną, ubóstwo energetyczne. I, I chciałbym prosić, żeby radni zajęli się poważnie swoją pracą i wysłuchali głosu mieszkańców. Dziękuję bardzo.
Mogę jeszcze?
Poprosił o głos. Przykro, że mówimy zakazy, zakazy próbujemy uchwalić w uchwałach, a zamiast się skoncentrować nad tym, aby palić naszym surowcem, który mamy na miejscu, który jest odnawialny, technologię nowe wprowadzać. Już Niemcy mieli samochody na ten potocznie nazywany Holzgas, to znaczy auta były z paleniskiem z wykorzystaniem suchej destylacji drewna. Od kiedy jestem radnym Rady Miejskiej, apelowałem, kiedy uruchomiony program był dofinansowania pieców, aby była możliwość dofinansowania pieców z wykorzystaniem suchej destylacji drewna. Tam jest dużo większe, lepsze spra- spalanie, dużo lepsza sprawność pieców, mniej dymu, a surowca mamy pod dostatkiem. Podobno było dofinansowanie w Krakowie na piece nad drzew, nad drzewo. Rozmawiałem z panem Mardyłą z urzędu w Wieliczce, z Wydziału Ochrony Środowiska. Natomiast absolutnie w Wieliczce nie było dofinansowania do tych pieców. Te piece były droższe, ale gdyby były upowszechnione, większa sprzedaż, to oczywiście byłyby wtedy tańsze, bo masowa produkcja jest zawsze tańsza. Apeluję do, przewodni- do, do pana przewodniczącego, do komisji, aby rozważono te technologie sprawdzone z wykorzystaniem spalenia drewna. Dziękuję.
Szanowni Państwo, jeszcze ja na koniec, no dziś piękny dzień tutaj w Krakowie, przykry dzień na Ukrainie. Ja chciałem tak od siebie powiedzieć, jak ja to czuję, bo ja też na szczęście nie, jeszcze nie jestem totalnie zmuszony do gazu, żeby likwidować kominek. Jestem z, z gminy Wieliczka. Natomiast jest to niekomfortowe, że, że przymusza się ludzi, przymusza się ich do stosowania gazu, który jest ekstremalnie drogi obecnie i będzie drożał, ponieważ ten konflikt na Ukrainie się nasili, co, co de facto jest po prostu finansowaniem działań zbrojnych Rosji, bo koszty wydobycia gazu w ostatnim roku nie wzrosły czterysta czy pięćset czy sześćset złotych. One są może trochę wzrosły, ale to po prostu Ro- Rosjanie mają czysty zysk i dlatego mogą sobie pozwolić na te działania zbrojne. Ja też się, wielu ludzi się z tym czuje niekomfortowo, że yy, no, zabrania im się naszego, naszego surowca, taniego surowca, polskiego surowca, który możemy sobie zgromadzić już wcześniej na zimę, zabezpieczyć się przed zimą, a uzależnia nas się od ruskich dostaw gazu, które później naszymi pieniędzmi i ciężką pracą opłacamy rachunki, finansując działania zbrojne naszego sąsiada. Szanowni Państwo, ponieważ nie zostaliśmy wysłuchani przez, przez komisję, zostaliśmy zlekceważeni, ja mam nadzieję, że komisja i radni Sejmiku Województwa nie zlekceważą głosu byłego ministra na nauki, obecnie posła Pana Jarosława Gowina. Odczytam teraz krótko, dosłownie to będzie maksymalnie dwie minuty, będę to, to zwięźle czytał. Odczytam jego wypowiedź z kampanii wyborczej z dwudziestego dziewiątego września dwa tysiące dziewiętnastego na zadanie przeze mnie pytanie, czy wie on o tym, że w bogatych włoskich miastach Mediolanie i Turynie nie ma całkowitego zakazu palenia drewnem, mimo że jest tam smog podobny do tego w Krakowie. I taka była odpowiedź. Tutaj chciałbym ważną rzecz powiedzieć. Ja kompletnie nie rozumiem kształtu tej uchwały eliminującej piece węglowe w Krakowie. Dlatego, że zastąpiono je piecami gazowymi, a nie piecami na odnawialne źródła energii jak pelet. I ja mam tu bardzo brzydkie podejrzenie. Kto jest producentem pieców gazowych? Otóż piece gazowe są w ogromnej większości kupowane od firm zagranicznych, podczas gdy mamy znakomity sektor bardzo nowoczesnych firm produkujących piece na pelet. Także w Małopolsce, pod Zakopanem, w Andrychowie, w województwie świętokrzyskim. One eksportują swoje piece do wszystkich krajów Unii Europejskiej, a z Krakowa je wyeliminowano jedną uchwałą. Liczę na to, że obecny Sejmik Województwa się przyjrzy tej uchwale i ją zmodyfikuje, bo rozumiem, że nie ma powrotu do pieców węglowych, nawet jeśli te nowoczesne emitują minimalną ilość C O dwa. Ale dlaczego eliminujemy z Krakowa piece, które są najbardziej ekologiczne, bo spalają pelet? Proszę Państwa, to nie są moje słowa, mamy nagranie tej wypowiedzi, yy, dlatego chciałbym, jeżeli nie traktuje się nas poważnie, to jest, nam jest dzisiaj ogromnie przykro. Jechaliśmy tutaj półtora godziny przez ogromne korki. Yy, Notabene, no Kraków jest jednym z najbardziej zakorkowanych yy, miast w Polsce. Zabudowuje się totalnie, gdzie się nie spojrzy żuraw. Byłem ostatnio na osiedlu Ruczaj, już dziesięć, dziesięć lat temu mówiono, nie wolno zabudowywać Ruczajów, bo tam jest korytarz przewietrzania. Nadal się zabudowuje, byłem tam ostatnio, naliczyłem kilkanaście żurawi. Tam się cały czas buduje, zresztą potwierdzają to dane, rekordowe ilości oddanych mieszkań w Krakowie. Czy w tych uchwałach antysmogowych jest chociaż słowo o tym, żeby dbać o korytarze powietrzne, żeby nie zabudowywać, żeby nie betonować tego miasta? Nie, one tylko zakazują palenia e, między innymi odnawialnymi źródłami energii, czyli drewnem, biomasą, peletem, brykietem. To nie jest e, ekologia, to nie jest polityka ekologiczna, tylko to jest polityka progazowa. Wymian- zmusza się e, mieszkańców do wymiany piecy na gazowe. E, to w zasadzie to jeszcze ważna rzecz na koniec, na koniec, proszę Państwa. My dzisiaj tych podpisów nie złożymy. To jest nasz wyraz protestu yy, wobec tego, jak nas potraktowano. Boimy się, w poniedziałek jest sesja, boimy się, że tutaj może być zrobiona taka wrzutka, yy, na sesji uzupełniony porządek obrad, przegłosowane odrzucenie bez naszego udziału. Nie możemy, będąc odpowiedzialnym wobec tylu tysięcy osób, które się podpisały, a pewnie podpisałoby się jeszcze więcej, bo, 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 bo coraz to ta akcja przyspieszała, yy, no nie możemy zmarnotrawić tej inicjatywy i zaprzepaścić. To tyle. Dziękuję. Czy Państwo macie jakieś...
Ja bym chciał jeszcze jedną rzecz zwrócić Państwu uwagę.
Dobrze, to jeszcze... I może pytania od razu, jeśli Państwo jakieś macie.
Ja bym chciał jedną rzecz zwrócić uwagę i tu przy okazji mediów chciałem się zwrócić z apelem do pana Roberta Bylicy, przewodniczącego podobno Komisji Ochrony Środowiska. To jest screen ze strony Małopolski, gdzie wymienione są odnawialne źródła energii. Chciałbym Państwu przeczytać, jakie to są odnawialne źródła energii. Kolektory słoneczne, ogniwa fotowoltaiczne, energetyka wodna, pompy ciepła. Nie ma słowa o drewnie, nie ma słowa o, o biomasie. Bardzo proszę o uzupełnienie tej strony niezwłocznie. Dziękuję bardzo.